W kolejnym odcinku. Dzisiaj gram Big Danny Thing. Ol, nawet odlatuje chłopie tym pucharem. Dzisiaj tak. A co to mi zrobi? Ps. Że nie. Dobra, raz trzeba użyć. To mi nic nie zrobi. To w dupę wsadził. Dawaj, to jest do pięć razy. No, no co to mi robi, chłopie? To nic mi nie robi. No, ty mi nic nie robi, widzisz? Tony łamaga. Dobra, puść. Jeszcze raz się pokażę, że cię rozwalę po prostu. To i znowu. Kolejny się znalazł. Co ja ci zrobię? Sam chciałeś walczyć. Połowę życia się. Dobra, pysk zamknij. Chcesz wylądować? No właśnie, właśnie. O, tym chcesz ze mną walczyć. Ty gnoju. Puść to i tyle. Walić ciebie. Big Danny Thing kiedyś dobrze. Dobra, zamknij się i tyle. Ty można walczyć? I można faktycznie. Nie wiem, puchar nie. Pokczam. Au. Au, au, jedenastki, au. Dawaj, stawaj ci w oku, bo ci muszę rozwalić. No to co, pomóc ci na to chodzi? Dobra. Jest drugi win, chłopie. Chłop jest totalnie słaby. Dobra, to jest bez sensu, serio. Tylko jedno w głowie mam, mleka pięć gram, odlecieć krainę zapomnienia, w głowie myśli mam. Kiedy skończy to?
No niestety, chłop jest totalnie słaby to. Trzeci win? Jednak będzie trzeci, to jest pozamiatane. Masz to. Czwarty od pucharów, żartujesz chyba. Może się wdostanę. Nie, ten odcinek będzie krótszy od wszystkich chyba. Ja z nic nie zrobię. Dawaj, no trzaśnij mu. Łap go, no łap go, łap go. Dlaczego ty się przewracasz, masz większy? O ty kurde dziadu. O Jezus! Trzeba sobie zobaczyć. No nie mogę go trafić. Coś chyba za ciężkie. Muszę go tak trafić. Dobrze, dostał. PogChamp. Prawdy już podasz? Może nie będzie jakiś... Tam nic nie zrobi, pamiętaj. Do sześciu gramy? Jak chcesz. Mnie obchodzi stąd. Od razu z grubo.
O kurde, co za ziomek. Ale udało się. Tylko ziom jakiś wytrzymały jest. Po jaki wytrzymały ziom. No na które ci życie zostało, chłopie. Naprawdę masz cały pasek zjechany, ale nie. O Jezus Maria, no. I co to jest? Ja ci udupię, zaraz to zobaczysz. Więc będziesz potem płakał, chłopie. O, żeś mnie uruchomił. Mówiłem. I masz pod ciodną. Chcesz jeszcze raz? Proszę, dwóch razy sztuka, proszę bardzo. Tu udało mi się już... Gdzieś mi proszę. No się jak łatwo teraz się nie dam pod... Tu masz drugi raz. Proszę. Dobra, to było chyba na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Nara.